Cześć, z tej strony Krecik, witam was w trzecim odcinku z FNAFa Help Wanted. W dzisiejszym odcinku gramy sobie Staff Only folder i tutaj widzę, że jest jakiś cold storage. O, Glamrock Freddy. Wow, wow, wow.
Hello? Is someone there? My ocular fluids have crystallized. I am unable to process your appearance. Although we have just met, <laughs> I know I am in good hands. After all, you are a Fazbear technician, are you not?
No w sumie.
Please retrieve little Jimmy's birthday cake and place it on the birthday cart. However, I must warn you, due to extreme temperature fluctuations, I am not quite myself at the moment.
Wow, wow, co się stało? No nie, ziomuś.
Do be careful.
Tu jest jakaś suszara i zamrażara.
Is it just me, or is the room getting hotter?
Okej. O. Okej. Tutaj chyba takie narzędzie. Pyk. O, dobra. I tutaj baterie. To tu trzeba... O, co mu się tak łapa trzęsie? Zepsuta bateria. Proszę bardzo. O. O, dobra, tu bateria się przegrzewa, trzeba ją chyba... Okej, trzeba było ją trochę zmrozić. <laughs> A, jest z tego mema. Oczy mu wypadły. Okej, najpierw usuwamy oczy, później naciskamy ten. Dobra, gdzie te oczy położyć? Może tutaj na stoliczku. Uaa! Co się dzieje? O Jezu, on się nagrzewa. Okej. Uff. Dobra. Mamy to. Nie wiem, gdzie to odłożyć w sumie. Może tu? No i dupa, i spadło. Okej. Pyk.
O nie, znowu coś... Oj, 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 nagrzewa się, nagrzewa. My nie chcemy, bo pewnie jeszcze nas zabije to. Cały brzuch mu zamrażamy. Nawet z tym tortem. Niezłe te sprężyny, one się nagrzewają, a tutaj taki ziąb. Okej, chyba już. O, dobra. Mogę już zabrać? Chyba tak.
It is a delicious ice cream cake. Or so I've been told. I cannot taste. Oh no!
Wow, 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 wow.
I am receiving a cake removal alert. Please find something of suitable size to replace it with.
Chyba to będzie git, nie?
Good job! You are my superstar.
O, dzięki Freddy, ale nie naprawiłem cię całego. Wymieniłem tylko torcik. O, jest i Glamrock Freddy. Zbieramy ekipę. Jeszcze tylko Chica i Monty. Bo już w sumie Bonniego mamy też. Poniekąd. Zobaczymy. Pyk. O, jaki elegancki. Dobra, robimy staff only, czyli teraz będzie pierwsza pomoc. O, na help him.
Welcome to First Aid.
To ta pierwsza pomoc pewnie za to, że go walnąłem tym.
This training session simulates actual emergency situations you will encounter on a day-to-day basis.
W Bonka Bon. Te takie.
The state-of-the-art Fazbear First Aid Station comes equipped with the finest life-saving tools.
Okej.
Your goal is simple. Save the patient, avoid lawsuits, and give the patient a candy.
Okay.
Fazbear Entertainment believes in the sink or swim training method. Medical attention begins in 3, 2, 1. The patient is suffering from general neglect.
O! O.
Avoid undue patient stress. According to comment cards, patient outbursts bother Pizza Place guests.
Biedny Helpy. Co mam zrobić? A, zeskanować go tym chyba. Głowa tutaj widzę. Termometr. Ma gorączkę. Proszę. Jakiś niebieski, to pewnie to. O!
The operation was a success.
O Jezu, ile tutaj tego jest.
Yay! Now, give the patient a candy. This candy is legally binding.
To sobie schowamy. O! Jezu, zjadłem jego tego i się zezłościł.
Next scenario. The patient is suffering from a slide-related injury.
Jak się wystraszyłem.
Great news!
Due to today's successful salvage, the entertainment value of the pizza place has increased.
Dobra. O nie, młotkiem? Gdzie tu jest młotek? Może w szufladzie gdzieś. O, no jest, dobra. A jak coś, to mam mu dać tą maskę, rozumiem. Ojejku, biedny. Cicho. Co jest z tobą nie tak? Przecież już naprawiłem. Ile razy mam to go uderzać? Może jakiś plaster? Nie. A jeszcze coś z głową. Nie wiem, coś się chyba zbugowało. Cicho! Nie wiem, co się dzieje, ale zrestartuję najwyżej, bo coś chyba się zepsuło. Dobra.
The patient is prepped and ready.
Tu już słyszałem to.
Medical attention begins.
Masz lizaka i spadaj, ziomuś.
Yay! Now, next scenario.
O nie, coś tu jest nie tak.
The patient is suffering from beaten by police.
O, pobili go.
Great news! Due to today's successful salvage, the entertainment value of the pizza place has increased.
Niebieskie, tak? Hot. O Jezu! Wysypują się w nieskończoność. Skanowanko. Noga. Długo trzeba teraz walnąć, okej. Młotek był tu. What? Coś... Maska.
The operation was a success.
O, uff.
Yay! Now, give the patient a candy.
Biedny. A oni go tu przykręcili w ogóle.
Next scenario.
O Jezu, zwariował!
The patient is suffering from free roaming characters.
Co to są free roaming characters? To oni... O Jezu, coś słyszałem. Tylko nie wiem gdzie. Tu coś mu się stało, dobra. Skanowanie. A, tutaj chcą. O Jezu! A, bo on się dusi. Dobra, ja muszę go... O nie. To dla twojego dobra, Helpy. O Jezu, i młotkiem? Ty żartujesz. Aha. No dobra, w sumie git.
O, dobra, tutaj. A, to na razie nie trzeba. Tutaj jakiś chyba pyk.
The operation was a success.
A tu mu no, ręki nie naprawiłem w całości.
Yay! Now, give the patient a candy.
Masz.
This candy is legally binding. Patient stabilized. Yay!
Jej. Coś jakoś dziwnie idzie to. No, ale dobra, wygrałem, więc w sumie się nie będę kłócił. Pig Patch. A, czyli to on pewnie tam chodził. Dobra, jestem. Lecimy teraz z First Aid drugą częścią.
Welcome back. The patient is prepped and ready. Medical attention begins in 3, 2, 1. The patient is suffering from entertainment-related trauma. Great news! Due to today's successful salvage, Pizza Place entertainment value has considerably increased. Be warned, liability risk has also increased.
O, tu jest taka szuflada, tu? O nie! Po co mi piła? O! Lefty! Zostaw mnie w spokoju. Jeszcze plasterek. Pyk. A tutaj trzeba młotkiem.
The operation was a success.
No super.
Yay!
Proszę.
Now, give the patient a candy. Next scenario.
O nie!
The patient is suffering from general neglect.
O Jezu, tam jest ten Piggy Patch też. Dobra, tam widzę. O Jezu, co ja mam mu jakiś środek podać? O nie, zszywacz. To tego też będzie go bolało. Dobra, a jednak nie. Jednak jest dzielny, okej. Teraz oczy może. Niebieski spray. A!
Teraz nogę, okej. Młotek, młotek na nogę.
The operation was a success. Yay! Now, give the patient a candy.
Nie!
This candy is legally binding.
Jezu, jaki on jest ogromny! Masz to i...
Next scenario.
Dajcie mi wszyscy święty spokój. O Jezu, jeszcze gorzej.
The patient is suffering from ball pit accident.
Żuchwę też... Aha, tu go. Gdzie jest mój skaner? No właśnie. A, tu, dobra. Oczka, czemu... Nie, nie! Lefty, przecież byłem ostrożny! Może najpierw mu to trzeba założyć. Jaki przyszedł ziomal. Co jest grane?
Entertainment value has considerably increased. Be warned, liability risk has also increased.
Not this time. No jeszcze tę nogę coś ma jeszcze... Jeszcze raz mam go walnąć? No nagle jesteś z tamtej albo z tamtej, zdecyduj się, ziomal. Dobra, zeskanuję mu. Nic tu nie ma. Nic nie widziałeś. Teraz to mu zrobimy. Okej, i młotkiem. Młotek mu utknął w brzuchu! No coś z tą nogą jest najwidoczniej nie tak. Wiedziałem. Stop. Helpy, no przecież co ja mam ci tu jeszcze więcej zrobić? Może jakiś bandaż mu dam? Coś. Nie.
The operation was a success.
O! Tyle trzeba było go klepać?
Yay!
Dobra, masz lizaka i wynoś się stąd, bo mnie tu zjedzą zaraz.
Now, give the patient a candy. Next scenario. The patient is suffering from ball pit accident.
Poszł won. A, co jest? Nie wyłączyło się? Nie! To jest takie głupie, że to trzeba powtarzać wszystko. Nie no. To jeszcze nie działa za każdym razem.
Welcome back. The patient is prepped and ready.
Ah.
Medical attention begins.
O Jezu, piana z ust, wścieklizna.
Beaten by bullies. Great news! Due to today's successful salvage, Pizza Place entertainment value has considerably increased. Be warned, liability risk has also increased.
Strzykawka i przeciwko wściekliźnie, to nie wiem, to? Ale teraz chyba czerwona musi być. Może to? A! To nie ten lekarstwo, to które? To? Okej, to lekarstwo. Teraz tutaj trzeba było... Nie, tym.
The operation was a success.
Jej, proszę.
Yay!
Jedz, maluchu.
Now, next scenario.
Nie wracaj. No i znowu wścieklizna.
The patient is suffering from a slide-related injury.
Slajd? Jak slajd mogło wywołać wściekliznę u niego? Okej. O! O! Zakładaj! Nie! No co ta gra jest zbugowana jakaś? Przecież chłop... Halo! Nie. A, trzeba było tym. Tu i zszywaczem. Oni chcą może go uratować, kurczę. Może go boli, dlatego oni tak są agresywni wobec mnie. Może myślą, że ja go coś krzywdzę czy coś. To chyba to.
The operation was a success.
Bum! Masz.
Yay! Now, next scenario. The patient is suffering from a slide-related injury.
Ostatni chyba scenariusz. Najgorsze to jest z tym młotkiem.
A, to może nie za mocno, żeby go walnąć. Ty, to może ma <laughs> sens w sumie. Bo ja go walę z całej pety. O! Nie, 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 nie! No przecież nie, nic nie było, żadnego dźwięku. Nie, no ta, nie, no ja nie rozumiem już tej gry. Ostatnia próba, naprawdę. Tabletki. Kurna, pilot! Nie no! Nie, no nie, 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 nie rozumiem. W ostatniej fazie on w ogóle nie przestaje szarżować, czy ta moja gra jest zbugowana? Nie mam już do niego siły. Co my mieliśmy? Staff only? Ta. Jeszcze ostatnie z nalewaniem jakichś drinków i już naprawdę. O. Dzień dobry. O, siema.
You are here. Sign form. Start work.
Okej.
New job.
Nalewać mam drinki.
Instruction. Use container. Collect necessary ingredients. Make fizzy fudge flavor syrup. Convenience. Order display shows necessary ingredients.
Okej.
Fill ingredients.
Nie mam kwasu. O.
Mixture ready. Play. If error mistake, press trash button. Dump bad ingredients down drain. This is both a waste of company time and money. Be warned.
Okej.
Dumping ingredients may attract unwanted pests.
Sugar. A. Aha, nie nacisnąłem, okej. Potrzebujemy kofeiny. Chyba dobrze mi idzie, nie, ziomuś? Tak myślisz? A sugar... To się nie wydaje wcale takie trudne. Na razie. Bo tu jest jeszcze miliard przycisków, których nie rozumiem trochę. Okej, koniec chyba.
Return and work. Same time tomorrow.
Sztos. Discount, no nieźle. Jakieś gówno zaś dostałem. No dobra, w sumie kolejny odcinek za nami. Do usłyszenia w następnym odcinku i cześć.